Dwa cale, czyli największy kaliber, jaki legalnie może zakupić każdy pełnoletni konsument w Polsce. Mimo że ten single shot posiada podstawkę, to może ona być wykorzystana tylko i wyłącznie na miejscu, które jest faktycznie idealnie płaskie i stabilne, tak jak na przykład kostka brukowa, która też nie ma nachylenia. Tutaj mam nieustabilizowany grunt, także ryzyko, że mi się ten single shot wywróci, istnieje, dlatego też wykorzystałem pirokijek, do którego przytrytkuję tego single shota, aczkolwiek, żeby nie urywać podstawki, ponieważ idealnie byłoby teoretycznie zrobić tutaj wgłębienie, no ale tego nie będę robić, bo to też nie jest do końca zgodne z instrukcją, zresztą moglibyśmy doprowadzić do jakiejś głupiej sytuacji.
Okej.
To tą podstawkę zostawię, tym samym jeżeli przytrytkuję single shota, to on się delikatnie wygnie w tą stronę, co skutkować będzie tym, że efekt będzie delikatnie zbaczać właśnie w tym kierunku, w którym zostanie skierowany moździerz. Trzeba mieć to na uwadze, tym samym w tym kierunku należy zwiększyć odległość od widza. Oczywiście, że tak.